Otwarte są drzwi?
Tak, bo Basia przyjechała z Andrzejem. Idź tam do nich.
Tak, mnie teraz to będziesz filmował.
Tak, bo ja muszę sprzedać szczenięta, ale wy później nie mam.
Ty wszystko musisz. Nic nie chcesz, tylko musisz.
Aj, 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 aj. Aj, ty, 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 ty. Au! <laughs> Iś ty laluniu, ty. Ty jesteś najśliczniejsza na świecie. No, ojejku, jejku, jejku, jejku. To chodź, jeszcze ruch zrobimy i...
Dają na ziemię.
To tutaj nie, bo tu będzie ślisko.
Ale tam jest ciemno! Zostań tutaj z nią.
Cium, ciumkaj na nią.
Ale wołają.
Flores! Boże, Fines.
Witamy. Hello.
Chodźcie, chodźcie.
Hello.
Popatrz, ona ma łódkę.
Spróbuj ją ustawić.
Wszystko wpadło do śniegu moja, także lekko przyprószone śniegiem.
A!
Hej.
Cześć!
Popatrzcie, Madzia.
Nasia. Januśka, Lanuśka. Ajajajaj.
Madzia. Cześć Madzia, to jest Kuba.
Daj, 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 ale jest słodka. Madzia, zobacz.
Cześć.
Zobacz, Madziu.
Jak tam w Polsce?
Ojej, jaką ty masz zabaweczkę śliczną.
Ona specjalnie przyniosła, bo powiedziała, że będzie im rzucać. Ona się przygotowała.
Tak? Super, to się możesz rozebrać i tam będziemy puszczać.
Będziemy, chodź Madzia, rozbierzemy się.
Malutko, a Asia weźmie jeszcze pomarańczową, wiesz, bo jeszcze muszę jej wziąć trochę.
Bo Krzysiu nas zaraz sobie na